Siema, siema, witam w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj jestem znowu w tak pięknych okolicznościach przyrody. Podjechałem Renatą do lasu i słuchajcie, jaka tu jest cisza. Jest godzina 7 rano. No nic nie słychać, nie ma nikogo. Słuchajcie, jest 20 chyba 2 stopnie. Jest po prostu fantastyczna pogoda. A ja wybrałem się do lasu, słuchajcie, żeby przetestować swojego speedbike'a. Speedbike'a na fajnych oponkach, grubych. Silnik 1000 W, ten mój stary, stary silnik 1000 W, 10 kg waży, strasznie dużo, strasznie dużo, wiem. Stary, ale jary. Właśnie napycham tu wszystko. Bateryjkę wsadziłem. Kurde, zobaczcie, jaki okurzony. Kurde, mogłeś, Marcin, chociaż wyczyścić go do nagrania. A, po co? Okurzony jest, słuchajcie, sam się odkurzy zaraz podczas jazdy. Dość długo stał w garażu. W międzyczasie byłem też na urlopie. No i takie właśnie oto cudawianki się podziały. Jak możecie zobaczyć, tutaj mam taki tajemniczy pęczek i tutaj termometr, widzicie? Jest w tej chwili 19,8. A cóż on wskazuje? No wiadomo, temperaturę. Ale jaką, Marcin? Musiałem odjechać kawałek dalej, słuchajcie, bo już zaczynają się zbieracze jagód zjeżdżać, kurde. Nagle się pełno osób zjechało, kurde. A ja nie lubię tak. Ciężko zebrać myśli, jak pełno ludzi dookoła, także... Dobra, wróćmy do tego. Co to jest, Marcel? Termometr, który wskazuje, słuchajcie, temperaturę. Czujnik temperatury umieszczony jest pomiędzy sterownikiem, jak widzieliście, jak budowałem ten rower, pomiędzy sterownikiem a cienką warstwą izolacyjną, między baterią a sterownikiem. On jest tak umieszczony między baterią a sterownikiem, żeby sprawdzać. Oczywiście to nie będzie na stałe, to jest tylko do kontroli. Kawałek już przejechałem od Renaty, jakiś kilometr tam stoi. Słuchajcie, jedno co zauważyłem, tu mi opona trze w tym miejscu tymi klockami, widzicie? O. W żaden sposób mi to, nie mogę tego zniwelować i niestety na filmie będziecie słyszeli te chrobotanie i będę musiał coś z tym zrobić. No, na chwilę obecną nic tu w lesie nie zrobię. No i to będzie tak chrobotać. Da się to przeżyć, kwestia przyzwyczajenia. Druga sprawa to, słuchajcie, strasznie głośne działanie zębatki w wolnobiegu, nie? Jak jadę tak, słuchajcie, tak wiecie. No to jest większy hałas niż te chrobotanie tamtego klocka o ramę. No to bardziej denerwuje. No dobra, zobaczymy, jak to będzie się sprawować. Nowy łańcuch, nowe zębatki, korba stara, ale mało jeżdżona, niezbyt dużo. Tutaj zobaczcie, już kurde, nowy pojemnik już pouszkodzałem, kurde, nie? No niestety, to jest mankament tego typu pojemników. Dobra, jedziemy, zobaczymy, jak tam temperaturka wzrośnie. Widzicie, kawałek przejechałem, już jest 23,5 stopnia. Jedziemy śmigać. 21 stopni jest teraz. Słuchajcie, jest bardzo, bardzo gorąco. Dobra, jedziemy. Tutaj też zarysowałem, kurczę, stawiam rowery koło siebie w domu, słuchajcie. No tego nie widzę, zaraz wyłączę, to zobaczycie. Tutaj taka rysa jest, cholera. Stawia się rowery koło siebie.
Bo niestety takie akcje są. Trudno, mówi się trudno. Sterownik 24,5 stopnia. Tutaj sobie ładnie zapiszemy, polatamy sobie po lasach. Dobra, włączajmy. Zobaczcie, jak ten LCD 8H, jak on fajnie szybko reaguje. Naciskacie, puch, reakcja już jest, od razu jedziecie, możecie jechać. Słuchajcie, już się kawałek przejechałem. O, słyszycie jak trze? Może tak popedałuję trochę, żebyście widzieli. No, czasami głośniej, czasami ciszej. No nieważne, ale słuchajcie, kawałek się przejechałem po piachach na tych oponkach, słuchajcie, trakcja jest po prostu przezajebista. Dobra, lecimy. Nie oszczędzajmy maszyny. Słyszycie, jak hałasuje ten zębatka wolnobiegu? O, teraz lecę na przykład po piachu i idzie, kurde, jak po sznurku, słuchajcie. Ten rowerek jest stworzony po prostu do takiej rzeczy. Hamulce muszą mi się dotrzeć. O, patrzcie, piach. No strasznie trze te koło. Miejscami jak wpadnę w dziurę. A jeszcze jedno. Muszę przestawić siodełko ciut wyżej. Mamy gdzieś tak. Bo jak możecie zobaczyć, mam sztycę Bajszulca G2 tutaj. Ależ to trze. Albo podetnę zęby w oponie, kurde. Albo coś wymyślę. Słuchajcie, piach, nie piach, zobaczcie, to leci, kurde. Frunie wręcz przez to. O, patrzcie, ciach, ciach, ciach. Nie ma problemu. Nie ma problemu, piach, nie piach, kurde, to jest zajebiste. Ostatnio tu byłem bafangiem. Patrzcie, jaka sarna spierdziela, widzieliście? Ależ on, kurde, daje jazzu. Zobaczcie, temperaturka 32 stopnie, tej tragedii nie ma. Gdzie by tu pojechać? No ten rowerek jest po prostu stworzony do takich rzeczy. No, polecimy tu. Powiem wam, że hamulce na razie <laughs> działają jak z ABS-em z tyłu. No wszystko to się musi dotrzeć, prawda? Znaczy dotrzeć, no. Podczas montażu troszeczkę może się zatłuściło, ale z czasem to skuteczność hamulców polepszy się jeszcze bardziej. Tak patrzę, słuchajcie, no kurde.
Tutaj w ogóle nie ma jagód, już wszystko chyba wyzbierali, kurde. No ale rowerek widzę, pierwsza klasa. Jeszcze później przejadę się asfaltem po równym. Sprawdzę działanie przerzutek, bo też wymagają troszeczkę regulacji. No na tych oponkach, słuchajcie, tańczy troszeczkę po piachu, ale to nie jest to, słuchajcie, wiesz, bafangiem wjechałem to od razu kierownica w lewo, w prawo. Tutaj tak lekko, jak wjedziecie na piach, macie pełną kontrolę. Rower wam delikatnie, bardzo delikatnie tańczy, ale macie pełną kontrolę i można sobie cisnąć. Kurde, jakaś szyszka spadła koło mnie. Dobra, lecimy dalej. No na tych oponkach ciężko uzyskać jakąś lepszą prędkość. No klocki, nie? Klocki hamują. Także jakiejś tutaj rewelacji nie ma. Tam jak robiłem pomiar prędkości 55 na godzinę, ale to było po asfalcie na cienkich oponach. A tu 44, no słuchajcie, to już prędkość jest wystarczająca, a nawet za duża. Chociaż ten rower no, trzyma się jak po szynach by jechał, nie? Ja tam nie zamierzam z takimi prędkościami, słuchajcie, jeździć. No to po prostu jest niebezpieczne. O! A mi czapkę zwieje. No prawie 5 dyszek, nie? A najlepsze jest to, że ten silniczek, on uwielbia takie prędkości. Wiecie, ja nigdy nie lubię jeździć na manetce. No prawda, się fajnie jeździ, no ale jakoś tak. Ja jak jadę w trasę jakąś, no to raczej nie używam manetki. Czasem tam jakiś podjazd albo ruszenie, to wszystko. Kurde, aż mi czapkę podrywa, zaraz mi ją spierdzieli z łba. Zastanawiam się, dokąd prowadzi ta droga, zobaczymy. Ale słuchajcie, ta sztyca Biszulca robi zajebistą robotę, kurde. Fajnie się jedzie. Fajnie wybiera, że naprawdę to daje do zastanowienia, czy full jest potrzebny, bo naprawdę wrażenia są bardzo podobne w tym momencie. Ale tam kamieniami sypie z tyłu, czuję to. Bo pomimo błotnika, wiecie, on jest zbyt wąski czasami. O kurde, patrzcie jaka prędkość. Zbyt wąski i po prostu czasami w plecy dostanę. Nie róbcie tego w domu, słuchajcie, te prędkości dla zwykłych rowerów to już są zbyt duże. Wow! Ale Schulz robi robotę w tym momencie, jak wpadnę w taką dziurę.
Ciągłe 1100 W daje. Cały czas manetka w podłogę, że tak powiem, <laughs> po samochodowemu i mam 45,4 stopnia temperaturę sterownika, jak i baterii 45,6. Wiecie co, i nie, to nie rośnie jakoś tak w zastraszającym tempie. Lecę bardziej środkiem, kurde, niż ten, bo mniejsze dziury są. O kurde. Rzuca na tym szutrze jak cholera. Czekajcie, rowerzyści jadą, żeby ich nie wystraszyć prędkością, to trochę zmniejszę na razie. Cześć. A, polećmy trochę asfaltem. Asfalt trochę mniej hamuje, nie? 1202 w piku. Wat. Ała, jakaś mucha mnie jebła w szyję. No jak widzicie, no. Prędkość 45, to tak powiedzmy stałą prędkość można taką utrzymać. Silniczek 1200. Spokojnie, nie jest to droga jakaś uczęszczana przez samochody. Bardziej taka leśna to jest. Żebyście mi tam nie zarzucali, że jakoś kurde po publicznych drogach jadę. To jest tylko test. Na co stać silniczek 1000, nie? Ała, kurde, już mi ręka drętwieje. No i słuchajcie, temperatura w tej chwili jest 53,2. No jak cały czas zapierdzielam, teraz no nie mogę, bo takie dziury są, że... O! I zauważyłem tak, jak jest teraz jest 53,2, jak delikatnie odpuszczę, ja słuchajcie, <clears throat> odpuszczę gaz i zacznę pedałować, że to napięcie spada, po prostu niższy wataż idzie, no to już mamy temperaturę 52,8, czyli przechładza się. A przechładza się dlaczego? Zaraz wam pokażę, dlaczego się przechładza i jak się przechładza. Ale widzę, że tragedii nie ma. Dosyć długo jechałem. To zaraz, dobra, stanę, to pogadamy. 52,7, widzicie? Już zaczyna spadać. Dlaczego? Słuchajcie, sterownik jest zlokalizowany tu, w tym miejscu. Czuć wyraźne... Kurde, coś mi wpadło. Czuć wyraźne ciepło i podczas jazdy, no to jest owiewane, prawda? I on się tutaj ładnie przechładza. Bateria? No, baterii nie czuję, ale nie ma tu jakiegoś ciepła bocznego z tej baterii tutaj na krawędziach są. Ale to takie letnie, słuchajcie.
Bateria się też nie przegrzewa, no do baterii też dotyka czujnik, także i tu, i tu powinno być ok. O, widzicie? 52,5. Stanę na chwilę, spada. Więc tragedii nie ma. A silnik? No, ktoś mi tam zarzuci, że powinienem pirometrem sprawdzić. Ale po co? Zobaczcie. Letnie. 30 stopni na moje ucho. Nie więcej. No, ja daję 1200 W, nie katuję, słuchajcie, tego silnika. Też nie mogę, bo moja bateria i sterownik widocznie więcej nie dają. Daje mi to 1200 W. Na moje potrzeby spokojnie to wystarcza. Zresztą ja nigdy tak ciągle na manetce nie jadę. Zrobiłem sobie taki teścik od tak sobie. 48,4 mi zostało. O, patrzcie, 14 km przejechałem. Widzicie? 14 km tak dosyć szybko jadąc. No bardzo szybko, 45 na taki zwykły rower to jest bardzo wystarczająca sprawa. No zobaczcie, chwilę gadam, już temperaturka opada cały czas, 52. Także nie ma tragedii i to o to mi właśnie chodziło, ale wy przy większych mocach, przy większych jakichś poborach mocy, przy większych silnikach tak nie wolno robić, że sterownik się pakuje, wiecie, szczelnie, jeszcze opatula jakąś tam gąbeczką małą, bo on się przegrzeje. W moim przypadku, jak widzicie, jak będziecie mieli podobną konstrukcję, możecie pakować sterownik. Oczywiście poprzedzałem to testami, czy na pewno tak jest, bo wiecie, nie w każdym przypadku może tak być. Może na przykład mój sterownik się nie grzeje, a wasz będzie się grzało. Jak mówię, to są testy tylko moje, na mój własny użytek. Pokazuję wam go, bo ktoś może po prostu skorzystać z tej wiedzy. Tylko i wyłącznie. Więc za jakieś skutki, złe skutki działania na podstawie tego filmu, jak ktoś zrobi, nie ponoszę za to odpowiedzialności. To jest tylko dla mnie, dla moich potrzeb. No, 51,2. Także nie ma problemu. A teraz sobie pojadę tak jak ja jeżdżę, ze wspomaganiem, z pedałowaniem, no bo teraz jechałem tylko i wyłącznie na samej manetce. Więc pojadę sobie pedałując tak jak ja to lubię i będę obserwował temperaturkę dalej. Słuchajcie, jest 20, ile? 20 stopni jest. I tak jadąc taką prędkością 45, tak ubrany, tak mnie owiało, że tak piździ, że o Jezu. <laughs> O Jezu. Dobra, jadę teraz normalnie tak zwaną klasą touristic. <laughs> Touristic, no, turystyczną. Czyli tak jak lubię. I zobaczymy, jak ta temperaturka będzie, o Jezu, spadać. Przestawię sobie parametr C5, bo to jest C5, to jest moc. Jak widzicie, C5 jest na 10, czyli moc podawana jest maksymalna. Ja sobie zawsze robiłem to na C5. O, tak będzie najlepiej. Wyłączmy. Co to jest te C5? No to jest po prostu, jest to nic innego jak macie 10, to macie full odblokowany i na każdych stopniach wspomagania te 1, 2, 3, 4, 5 macie po prostu ustawione, przykładowo strzelam, tak przykładowo daję, że na pierwszym macie 100, na drugim 200, 300 i tak dalej, do 5, powiedzmy 500, no to przy przy parametrze C5 ustawiony na 10, na pierwszym będziecie mieli 100, na drugim 200, na trzecim 300, na czwartym 400 i tak dalej. A jak zmniejszycie sobie tak jak ja na C5 parametr na 5, to na jedynce będziecie mieli 50 W, na dwójce 100, połowę tej wartości, nie? Tak jak tam mieliście na jedynce 100, ustawicie C5 na 5, to macie nie 100, tylko 50, nie? I tak sukcesywnie, jak ustawicie sobie C5 na 6, to macie na pierwszym 60 W, przy założeniu, że 100 W to jest 100%, no i tak dalej, nie? C7 ustawicie, C5 ustawicie sobie na 7, to będziecie mieli 70 W i tak dalej, i tak dalej. Ja sobie połowę mocy skryzuję. No i teraz zobaczcie, na przykład jak ustawiłem sobie C5 na 5, zobaczcie, tam miałem 1200 w piku, jak naciskałem manetkę, a teraz zobaczcie. Widzicie? 800 to jest maks, co daje teraz na sterownik. I tak sobie możecie ograniczyć moc, zwiększając tym bardziej zasięg, oczywiście zmniejszając moc, no nie? I prędkość roweru. Ale tak jak ja ustawiam pod siebie na przykład, że jeżdżę sobie turystycznie, nie? To jest jak znalazł. I na przykład ja sobie ustawiam teraz drugi stopień wspomagania i to mi daje, no trochę za mało, 70 W. Trzeci stopień da mi 190 W. No trochę to za mało jest, nie? Ale wystarczająco, słuchajcie, nie? Jeżeli ktoś lubi, tak jak ja, wspomagać się tego silnikiem i nie wykorzystywać go na maksa, to jak najbardziej tym parametrem może sobie ustawić jak chce. Stawmy sobie średnią zębatkę. Średnie przełożenie i tak sobie można dłubać, jechać. C4 już mi da 300 W. Czwóreczka. No co, czwóreczkę mam, trójeczkę, o. Trójeczka daje 270, czyli tyle, ile na legalu możecie jechać mniej więcej. <laughs> Teraz robimy sobie taki rowerek, o, miejski. Ja jednak dam ostatnią zębatkę, ale będzie lepsze. No i ja tak właśnie lubię jeździć. Czasem można sobie przycisnąć, a czasem nie. Patrzcie, jaka ciekawa konstrukcja. Pisze tu niby punkt czerpania wody, więc no chyba tak, bo jest przyłącze do węży strażackich. No, temperaturka powoli leci w dół, widzicie, 48,1. Mały mankamencik. Ta śrubka mi się poluzowała. Już ją teraz dokręciłem. On jest do wymiany, bo jej nie idzie dokręcić. Na chyba sześciokąt. Albo z większym łebkiem, tak jak mam tutaj. O, na takie coś.
Dlatego są testy właśnie, żeby to robić. A tak wszystko ładnie, pięknie chodzi. Przerzutka też pięknie ustawiona. Tak, nie wiem, żeście nie pokazywałem wam, zrobiłem sobie właśnie mocowanie do moich sakw Crosso, żeby mieć po prostu uniwersalne, nie? Przekładam sobie z jednego roweru na drugi, cyk i pasuje. Tutaj to samo. I sobie siedzą, pasują. Powiem wam, że testowałem wiele sakw i te Crosso najbardziej mi się sprawdza. Jak i wytrzymałość, takie mocowanie. Jadąc tak spokojnie, słuchajcie, 44 stopnie, 44,5. No, także całkiem, całkiem przyzwoite. Przejechałem 18 km, no wydrenowałem prawie baterię do połowy. Powiem wam, że jak się jedzie teraz przez las, no żeż kurde, ja nie wiem, czy to jakieś zmutowane pająki w tych policach są, że takie pajęczyny robią, że normalnie jakbyście linkę rozwieścili, czasami tu mi się trafiła, dobrze, że okulary miałem, tak wiecie, wjechałem i tak czuję, że się napina, napina, puch, i strzeliła, nie? Mówię, kurde, masakra jakaś z tymi kurde pajęczynami, takie wytrzymałe. Słyszycie? Jak huczy? Nie wiem, czy kamera to dobrze wyłapie, ale kurde, te zakłady chemiczne tam są. Tak huczy, że ja pierdzielę. A ja tak sobie jeżdżę po tych terenach BDL, tutaj jeszcze tak patrzę, jakieś miejscóweczki fajne, patrzę też za jagodami, czy jeszcze są, kurczę, coś mało jagód w tym chyba roku jest. Albo już wyzbierane. Takie pojedyncze krzaczki, kurde, widzę tylko tam jakieś jagódki są. No tu akurat takie, o, tu jest jedna, no, taka zgniła. No, są jakieś takie, o, bardzo wysuszone, tu, widzicie, tu na przykład, o. Jakoś nie obrodziło. Kurde, w zeszłym roku to było masakrycznie dużo. Teraz mało. Dobra, jeszcze pokręcę się, jak będzie coś ciekawego, to się włączę. Coś wam jeszcze pokażę, słuchajcie, zobaczcie. Taki piach kopny. O kurde, to komary jakieś wściekłe latają. Żebym ja po takim piachu, słuchajcie, spokojnie jechał. Zaraz wam pokażę, jak się jedzie z tymi właśnie oponkami. Jaka jest trakcja. No to jest po prostu bajka. Teraz zacząłem uwielbiać <laughs> jeździć po piachu. Znaczy generalnie, no, taka droga jak tutaj nie stanowi żadnego problemu. No tam jest trochę bardziej ubite. Staram się szukać, postaram się znaleźć takie miejsce, wiecie, z piachem, żeby wam pokazać dokładnie, o co chodzi. Ale słuchajcie, z tym moim bafangiem na tych oponkach, co mam, tam mam 1,75 chyba. No, tańczy masakrycznie, z lewa na prawo, nie da się jechać. A tym, spójrzcie sami. Patrzcie, specjalnie jeszcze wjadę w takie coś. Zobaczcie. Ja się w ogóle nie spinam. Jadę sobie po tych muldach jak chcę, bez najmniejszego problemu. Także no, jakie najgorsze są właśnie takie, o, jak tu, nie? Tylko trzeba dać power trochę i sobie jedziemy, nie?
Musi być moc w kole. No, widzicie, trochę tańczy, nie? Ale sobie bez problemu jadę. Nie to co na przykład Bafangiem to już bym nie przejechał. Znaczy przejechałbym, jeżeli miał opony, nie? To nie chodzi kwestia silnika. No, takie muldy, zobaczcie. Da się jechać. Jak krosem tańczy, ale jedziemy. Musi być tylko większa moc w kole z tyłu i sobie jedziemy. Nie, no tu to nawet najlepszy rower nie pomoże. <laughs> Nie, to już jest lekka, gruba przesada. Powiem wam, że jakieś takie wściekłe, kurde, muchy końskie latają. Kurde, takie wściekłe. Tu to już jest masakra. Tutaj żaden rower nie pomoże. Najważniejsze, jak się w taki piach kopny wjedzie, to trzymać kierownicę prosto, bo lekkie skręcenie w lewo lub w prawo może owocować spektakularną glebą i uślizgiem przedniego koła. Właśnie, dlatego trzeba uważać, nie? Przetestowałem to, co chciałem, już wszystko wiem. Porobić niezbędne poprawki i będzie git majonez. Trzeba dać trochę więcej mocy, bo coś mnie gryzie w nogę. No, prościutko. Tylko skręcicie na takim piasku kopnym, to od razu czuć słabiej. Czuć, jak spada moc. Z tego względu, że koło tylne pcha, a przednie zarąbiście hamuje. Jest dupa. O kurde, przejadę? Czy się wyseżnikuję? Przejechałem. Dobra, czas na jakieś małe podsumowanie, co nieco. Już wszystko wiem. Już wszystko wiem, przetestowałem co chciałem. Jest kilka poprawek. Jak chociażby ta opona, która obciera, śrubka do wymiany. A tak poza tym działanie przerzutki sprawdziłem, wszystko działa jak należy. No, z czasem takie jakieś małe popraweczki trzeba będzie porobić pewnie w ustawieniach przerzutki, ale to wyjdzie z czasem, podczas jazdy jakiejś tam. Także no ja jestem zadowolony mega z tego rowerku, aczkolwiek tutaj nie ma zbyt dużej możliwości modulacji, że tak powiem, ustawień. Nie ma zbyt dużej możliwości, jeżeli chodzi o charakterystykę ustawienia tego silnika. No generalnie tutaj ustawiacie, tylko pracujecie na mocy, a że to są koła 29 cali praktycznie już, no to ta siła tego silnika 1000 jest troszeczkę mniejsza niż w kołach 26 cali. Tutaj za to chyba prędkość będzie większa. Aczkolwiek no, nie do końca też tak to jest. Ciężko znaleźć kompromis, aczkolwiek widzę tendencję, że wchodzenie ludzi w rowery właśnie elektryczne z kołami 28 cali. No, niemniej jednak Bafang i Hub to dwie różne, ja to zawsze powtarzam, historie. Hubem fajnie się jeździ, bo on zapierdziela, nie? To jest stworzony rower do szybkości, aczkolwiek to zależy od nawoju silnika, także jeżeli górki, to Bafang, jeżeli prędkość i szosa, To hub, takie jest moje zdanie. Ja się cieszę, że mam dwa rowery, bo będę sobie jeździł zamiennie raz tym, raz tamtym. Bafanczek oczywiście na górki, w teren. Jest bardziej modularny, bardziej ustawialny. Można sobie dostosować jak się chce. Rowerek świetnie się spisał. Jak widzieliście, temperaturka nie przegrzewa się. Tak jadąc spokojnie, to jest w granicach 48-47 stopni. Tak sobie właśnie teraz czasem manetka, tylko że jak widzieliście, skryzowałem sobie moc na maksymalnie na 800 W. Jak dla mnie ok, nic nie będę zmieniał, jeżeli chodzi o wnętrze pojemnika. Zostawiam tak jak jest. Rowerek przetestowany, więc będę mógł teraz zabrać sobie żonę, <laughs> bo to docelowo de facto, jeżeli będziemy jechać na wycieczkę gdzieś rowerową, to będzie rower dla żony, a mój bafang, bo ja wolę napędy centralne bardziej, póki co. No znaczy, póki co, no na razie to jest dla mnie nowość taka od pół roku. Cały czas testuję sobie i ciągle mnie to jara, więc bafang jak najbardziej będzie mój. W Bafangu pozostaje mi jeszcze przetestować właśnie tą zębatkę. Nie wiem, kiedy do tego dojdzie. Nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy. No to wiecie, na podjazdówkach, no nie mam czasu za bardzo. A nie chciałbym tak robić, wiecie, na szybkiego coś. Chcę, żeby to było zrobione porządnie. Także, ale będzie na pewno, nie? Będzie na pewno. No, tarcza tutaj widzicie jest 206 z tyłu. Wiem, powinno być odwrotnie. Powinna tarcza być większa z przodu, mniejsza z tyłu. Fizyka na to wskazuje, no ale dla mnie tak wygląda lepiej. Hamuje dobrze. Ja wiecie, czasami lubię sobie tylnym kołem uślizgnąć sobie tak. Mniejszą siłę trzeba wkładać. No nie teraz. Teraz wkładam większą siłę z tego względu, że ta tarcza musi się dotrzeć, ułożyć z klockami. Wtedy hamowanie będzie git majonez. No dobra. Byle nie gadać tyle na popróżności, jak ja to <laughs> zawsze gadam. No ale ja lubię gadać. Wiem, że niektórzy lubią, jak ja tak lubię gadać, ale niektórzy nie lubią. Jak Ci się podobało, kolego, zostaw łapeczkę w górę. Zasubskrybuj kanał, jeżeli jesteś nowym oglądaczem i koniecznie kliknij w dzwoneczek, będziesz powiadomiony o każdym kolejnym filmie pojawiającym się na moim kanale, a ostatnio jest ich dosyć sporo. No tak jakoś wyszło. Żegnam Was z tych pięknych okoliczności przyrody. Do następnego odcinka. Cześć!